Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Smutny jestem dzisiaj.
Matko Boska.
Naprawdę.
Co się stało?
Targi motoryzacyjne dobiegły końca.
I co?
Jest mi przykro, że nie byłem, że już koniec. Postanowiłem sobie...
Jak ci mogę pomóc?
Jak? <laughs> Jak? Postanowiłem, że pojadę za rok.
Brawo.
Natomiast przejrzałem trochę newsów. Wszystkich nie dałem rady, bo tego jest naprawdę wysyp. I wiesz co? I dzielą się w zasadzie na dwie kategorie. Elektromobilność i technologię. Albo połączone to razem, czyli to, co ja naprawdę kocham najlepiej. Ale żeby nie mówić tylko o autach, na początek znalazłem coś z twojej działki. Tak, żebyś był zadowolony. Słuchaj, Bosch, gigant można powiedzieć, jeżeli chodzi o rynek motoryzacyjny, o dostarczanie różnego rodzaju komponentów, produktów, rozwiązań dla przemysłu motoryzacyjnego, wchodzi bardzo mocno w elektromobilność. Powiedzieli o tym podczas swojej inauguracyjnej konferencji prasowej. Abym nie był gołosłowny, zaprezentowali inteligentny według nich, uniwersalny kabel do ładowania aut elektrycznych. Charakteryzuje się tym, że ma wymienne, nie wiem jak to nazwać, końcówki pewnie, co oznacza, że można z niego korzystać zarówno z domu, z gniazdka, jak i w trasie, z siły, w stacji ładowania.
Z siły, z ładowarki.
Jak oceniasz tego typu rozwiązanie?
Bardzo pomysłowe, aczkolwiek zapytałbym cię o cenę, której pewnie nie znasz, bo jeszcze nikt jej nie zna.
Mhm. Nie, nikt jeszcze jej nie zna.
To może być rozwiązanie bardzo uniwersalne i bardzo przydatne.
Mhm.
Pewnie, wiesz, Bosch jest dostawcą OEM wielu komponentów do samochodów, tych zamkniętych w środku, czy przy układach napędowych, czy innych, czy elektronice, czy elektryce.
Tak.
Więc jeżeli takie rozwiązanie będzie dołączane do każdego modelu samochodu jako ten zasilacz OEM-owy, to myślę, że będzie to bardzo fajne rozwiązanie.
Mhm.
A jeśli chodzi o zakup takiego akcesoryjnego rozwiązania, no to wszystko zależy od ceny, zwłaszcza w naszym kraju.
Znaczy, mnie się... Słuchaj, wiesz, oni twierdzą, że będą dostarczali ten produkt zarówno na rynek konsumencki, czyli dla kierowców, ale w połowie przyszłego roku <laughs> mają rozpocząć sprzedaż gdzie? Do producentów samochodów. No tam jest biznes, no tam jest kasa.
No właśnie o tym mówię.
I teraz, no tak, ceny jeszcze nie znamy, natomiast gdzieś tam widziałem na grupach na fejsie, już się pojawiły głosy, aha, ha, ha, żadna nowość, bo jakiś tam pan Mietek albo pan Y coś takiego już oferuje.
To może się okazać bardzo trafiony produkt.
No pewnie są tego typu rozwiązania na rynku.
Tak, są, no ale jeżeli będą w samochodzie, no to już wtedy trochę ten rynek akcesoriów niestety spadnie.
Mhm. Czy to w jakikolwiek sposób może popsuć dotychczasowy rynek, czy podejrzewasz, że na producentów ładowarek, stacji ładowania elektrycznych Ten zabieg może nie mieć kompletnie żadnego znaczenia.
Myślę, że kompletnie nie ma znaczenia, jeżeli ten kabel będzie uniwersalny i będziesz miał własny kabel w samochodzie, z którego jednocześnie, czy po modyfikacji, po tej kostce Rubika tam, tak, możesz użyć przy ładowarce publicznej z gniazdem, a jednocześnie naładować się z gniazdka 230 albo z siły, to na pewno poprawi to komfort.
Aha. No dobra, mówisz, że nie ma znaczenia, a ja wyczytałem w komunikacie prasowym, ale ja jestem dziennikarz i laik, a ty jesteś ekspert, że dzięki temu rozwiązaniu nie będzie konieczności montowania w domu wallboxów. To czyli będzie miało znaczenie, czy nie będzie? Czy to PR-owy bełkot, czy to może rzeczywiście tak być?
To nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Znaczy ten kabel będzie pracował z taką mocą jak wallbox? Znaczy ta ładowarka?
Nie wiem.
Pytanie.
Mhm.
Muszę doczytać.
Okej, to wrócimy do tego tematu, natomiast no oceniasz, że sam pomysł nie jest, generalnie nie jest zły, prawda?
Tak, bardzo, bardzo fajny.
Podobnie jak nie jest zły program Mój Elektryk, który ruszył.
Podobnie.
Podobnie. I co więcej, o bardzo fajną rzecz pokusił się portal Wysokie Napięcie, którego bardzo często tutaj przywołujemy i na który się powołujemy. Pokazał ceny. Co prawda one dotyczą wynajmu długoterminowego w Arwalu bodajże, ale w ogóle tytuł był mega, że Tesla w miesięcznym wynajmie długoterminowym z dopłatą programu Mój Elektryk jest tańsza od miesięcznej raty na przykład za Passata. Ha, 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 ha.
No i świetnie, o to chodzi. W tą stronę idziemy.
No, jakbyś skomentował tego typu ceny, które tutaj widzimy?
<laughs> W tą stronę idzie motoryzacja. Citroen, zacznijmy od dołu. Citroen EC4, poniżej 1000 zł netto za miesiąc.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dobra cena. Zresztą wszystkie te ceny są bardzo dobre.
Pamiętajmy, że cały czas mówimy o autach elektrycznych, nowych.
Tak. Nowych. Bardzo, bardzo. Czyli wreszcie to ma szansę zadziałać i wreszcie ma szansę ten program Mój Elektryk spopularyzować elektromobilność w Polsce.
Mhm. No ja myślę, że ona już się robi coraz bardziej popularna.
Poczekajmy, jak odbierze to rynek, bo jestem bardzo ciekawy, ilu nieprzekonanych przekona, ale wiesz, 999 zł netto miesięcznie, zaczynajmy od tego, tak, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra cena.
Mhm. Wiesz, jak odbierze rynek, to jedno, my mówimy o aspekcie jakby tylko w kontekście samochodów elektrycznych, ale spójrz na to, że jak fajnie reagują CFM-y w tym przypadku i że rzeczywiście ten programy typu właśnie Mój Elektryk, dopłaty i tak dalej mogą ten rynek znacznie bardziej wyciągnąć do góry.
Oczywiście, że tak, no tak to działało na zachodzie Europy i pewnie tak samo zadziała to w Polsce.
Mhm. Czyli co, po głównymi, brakuje mi teraz słowa, głównymi tymi, którzy stracą, to mogą być samochody z napędem konwencjonalnym w stosunku do tego. No jeżeli Teslę mamy tańszą od Passata, Nie wiem jaka konfiguracja oczywiście, pewnie jakaś tam jedna ze stokowych, podstawowych, no <laughs> ale co byś wziął? <laughs>
Wiesz co, no zamiast Passata chętnie bym wziął ID4, ale nie ma go tutaj, <laughs> jeżeli już mamy być gdzieś tam lojalni jakiejś marce.
Aha, aha. Mhm.
Czy stracą na tym koncerny samochodowe? Zapewne nie, bo każdy ma już dzisiaj bardzo szeroką ofertę aut elektrycznych, albo przynajmniej stara się mieć, więc tego przysłowiowego Passata możesz wymienić na inne auto tego samego producenta.
No tak. Mhm. Czyli dealerzy mogą trochę płakać, chociaż też niekoniecznie.
Pewnie niekoniecznie.
Mhm. Na pewno nie płacze nasz jeden z większych koncernów paliwowych, bo całkiem niedawno prezes Orlenu ogłosił, że za 4 lata chce mieć ładowarki do aut elektrycznych na 25% stacji w Polsce. Co prawda obecnie jest ich około 100, do końca tego roku ma być około 500. Czyli sprawdzają się słowa, które jakiś czas temu powiedziałeś, że za jakiś czas, do końca przyszłego roku mamy mieć więcej stacji ładowania samochodów elektrycznych niż?
Stacji benzynowych.
Mhm. Jeżeli chodzi o Orlen, jak odbierasz tego typu deklaracje?
No to jest bardzo potrzebna inicjatywa, dlatego że stacje, zakładam, że to są stacje, że będą wybrane do tego programu głównie stacje, które stoją między miastami, czyli na drogach, nie wiem, wojewódzkich, przy autostradach, przy drogach ekspresowych, tam gdzie faktycznie potrzebujemy szybkich stacji ładowania.
Mhm.
No bo nie wyobrażam sobie, żeby na stacji paliw stała wolna ładowarka, bo to kompletnie nie ma sensu.
Mhm.
Co tam robić tyle czasu?
No z tym Orlenem, to wiesz, ja mogę o tym powiedzieć, ty nie wiem, jak się do tego odniesiesz, ale niestety wrażenia kierowców są mocno niekomfortowe i to mówiąc tak bardzo delikatnie, wynika to z faktu no, z tej nieszczęsnej preautoryzacji za każde ładowanie.
Nie wiem, z czego wynika konfiguracja takiej preautoryzacji. U nas to wygląda zupełnie inaczej i w zasadzie mamy pełną dowolność do konfiguracji tego typu zabezpieczeń.
Mhm. Mhm. No wiesz, no jak za każdym razem ktoś ci blokuje tam chyba dwie stówki, jeżeli dobrze pamiętam, to jadąc nad morze i z powrotem, to może się okazać, że masz 1000 zł mocno zblokowany na dłuższy okres.
To dużo. Te 200 zł to może się okazać, że to jest równowartość dwóch ładowań, a nie jednego.
Aha.
Mhm.
No więc tak trochę nie do końca. No zakładam, że zanim pojawi się te 500 ładowarek, stacji ładowania, no to problem preautoryzacji może być już trochę wyjaśniony.
Albo wyeskalowany, albo nie były. Zobaczymy.
Wiesz, ja mam propozycję. Ja to bym tam podreptał na waszym <laughs> miejscu. Może potrzebują jakiegoś systemu do zarządzania tym całym procesem.
Może. <laughs>
Słuchaj, mam kilka jeszcze takich fajnych ciekawostek. Ciekawostką jest to, że brytyjska policja testuje Mustanga elektrycznego. Fajnie, co? W naszej policji też jeżdżą auta już elektryczne. Widziałem na warszawskich ulicach, na innych nie bywałem. Natomiast no Mustanga jeszcze nie było.
Tak, no to jakby naturalna konsekwencja zmian w przemyśle motoryzacyjnym.
Mhm.
Wydaje mi się, że brytyjska policja już jeździ elektrykami. Wydaje mi się, że Jaguar I-Pace był pierwszy w służbie tych jednostek, ale to dobrze.
Mhm. Wiem, widziałem, że kilka portali w Polsce napisało, że te samochody są już na wyposażeniu brytyjskiej policji. Mówimy o Mustangu. Ja z kolei dotarłem do takiej informacji, że oni dopiero je testują, odpytują, sprawdzają. Zostały pokazane na jakichś lokalnych targach. Tak czy inaczej uważam, że jest to bardzo fajne rozwiązanie.
Takiemu nie uciekniesz.
Słucham?
Takiemu nie uciekniesz. Nawet motocyklem.
<laughs> No, chyba tak. Chyba tak. No dobra, ale wróćmy teraz do rzeczy bardziej przyziemnych z twojego punktu widzenia. Spójrz, rośnie, rośnie ta liczba unikalnych użytkowników ładujących niemal codziennie samochody. To jest zestawienie tydzień do tygodnia. Wygląda to nieźle, co?
Od czerwca, tak.
Mhm.
Dobre statystyki, natomiast jeszcze bardziej spektakularne wzrosty byłyby, gdybyś zaprezentował to od początku roku.
Gdyby?
Faktycznie od tego czerwca można powiedzieć, że jest boom, jeśli chodzi o ładowanie.
Poprawię się następnym razem. Aha.
Tych unikalnych sesji
A gdybyś mi opowiedział, z czego to wynika?
pewnie przede wszystkim z tego, że elektromobilność robi się coraz bardziej popularna. Pamiętaj, że teraz mamy 30 tysięcy samochodów elektrycznych zarejestrowanych, niedawno mieliśmy 20 tysięcy, więc to jednak rośnie.
Mhm. No to jednak rośnie, to są duże przyrosty.
Pamiętaj, że wśród naszych klientów są też klienci komercyjni, którzy wykorzystują naszą infrastrukturę, czy zbudowaną dla nich ekskluzywnie, czy naszą publiczną. I tych samochodów też pojawia się coraz więcej. I wreszcie, tak.
I w tą niepubliczną infrastrukturę te dane też się wliczają? One też zawierają te statystyki, czy...
Pewnie tak,
Mhm. Rozumiem, że wszystkiego nie możesz powiedzieć.
ale wreszcie też klienci indywidualni coraz częściej ładują się w różnych takich miejscach, jak galerie handlowe, w których stoją nasze ładowarki, przy targowiskach, czy na parkingach park and ride.
Mhm. Mhm.
Także to jest jakby no, naturalna sytuacja.
No okej.
Ten rynek rośnie.
Dobra, no ja podrążę trochę. W takim razie z twojego punktu widzenia 200 unikalnych użytkowników, czyli tych, którzy pewnie mogą się kilka razy ładować w danym tygodniu, w jednym tygodniu, tylko jednej sieci, w waszej sieci, to jest dużo? Czy czujesz jeszcze pewien niedosyt? No wiadomo, no, sky is the limit, ale bądźmy realistami. Jesteśmy w Polsce.
Czy to jest, czy zawsze jest niedosyt?
O, proszę.
Zawsze jest niedosyt, bo zawsze chcielibyśmy dotrzeć dalej i szerzej.
Mhm.
Natomiast to już są całkiem konkretne liczby.
No dobra, jaką masz perspektywę? Ile byś chciał? 250, 300, 500?
Do końca roku tygodniowo?
Strzelaj. Tak.
No co najmniej 3 razy tyle.
No to byś chciał ponad 600.
Ponad 600.
Jest to realne?
Bardzo.
No trzymam kciuki. No dobra, ale skoro jest to realne, to teraz porozmawiajmy o temacie, który ja tu będę z tobą co jakiś czas drążył. Ostatnio rozmawialiśmy na ten temat, jak zarabiać na stacjach ładowania. Teraz mi powiedz, ile na nich można w końcu zarobić? No jestem inwestorem, stawiam.
I czy można zarobić?
I czy można?
Przede wszystkim.
Mhm.
Tak, oczywiście to zależy od kilku parametrów.
Przygotowałem tutaj specjalne takie zestawienie, którym chciałbym się posiłkować.
A, proszę.
Omówmy je. No i teraz powiedz, ile?
No zobacz, tutaj biorąc pod uwagę rok 2022, mamy takie symulacje, które mówią, że najmarniej, bo to są bardzo oszczędne statystyki moim zdaniem, czy oszczędne założenia, na jednym porcie AC możesz zarobić 2000 zł około rocznie.
Mhm. Mhm.
To nie jest dużo, tak?
Rocznie. No to nie jest dużo, to niecałe 200 miesięcznie.
Versus rok 2025, versus rok 2025, 12 tysięcy prawie, rząd wielkości, no rząd niecały, ale 12 tysięcy, 1000 zł, 1000 zł miesięcznie na jednym porcie ładowania.
Okej, czyli aż takie prognozy są, ładnie to wygląda.
Także to jest, to trzeba oczywiście, zobacz, patrzymy na rynek w taki sposób, ile jest samochodów elektrycznych, wiemy ze statystyk, jaki procent użytkowników ładuje się na ładowarkach płatnych publicznych, to jest wszystko tutaj wkalkulowane.
Mhm.
Wiemy, jaka jest średnia wartość ładowania, jeśli chodzi o kilowatogodziny dostarczone do ładowarki.
Mhm.
I te cyfry, które tutaj widzisz, one są naprawdę bardzo, bardzo, bym powiedział, oszczędne w prognozach, więc to jest to minimum, które powinno udać się zarobić na takich stacjach.
Mhm.
Ale ważniejsze jest to, jak ten rynek rośnie. I myślę, że te lata 2024 i 2025, one są mocno niedoszacowane, ale jesteśmy bardzo ostrożni, bo takie dane omawiamy zawsze z inwestorami, którzy chcą postawić stację ładowania i nie mamy pewności, jak dalej potoczy się sytuacja, czy w naszym kraju, czy w Europie, bo choćby COVID, który jednak wstrzyma pewne rzeczy w Polsce.
Mhm. Mhm. Okej, a lepiej inwestować, czy lepiej stawiać stację AC, czy stację DC?
To zależy. Oczywiście, jeżeli mamy miejsce
To ja zapytam inaczej.
hotel,
Nastawiam się na zysk, chciałbym zarabiać, po prostu. Na przykład, no nie, no wiesz, podejrzewam, że macie tego typu pytania, że ludzie dzwonią i niekoniecznie znają do końca swój plan biznesowy, jak ta ładowarka ma zarabiać. Oni chcą zarabiać, chcą wiedzieć ile i na czym lepiej. I dzwonię do ciebie. Panie Michale, czy lepiej DC, czy AC?
no to zależy od tego, gdzie ta ładowarka ma stanąć.
Mhm.
Jeżeli to jest centrum handlowe w dużym mieście, to za cenę DC możemy postawić co najmniej kilka ładowarek AC, a wiemy, że tam klienci będą przebywać minimum 2-3 godziny. No taka jest specyfika tego miejsca.
Mhm. Mhm.
Czyli możesz postawić tych portów ładowania odpowiednio więcej, inwestycja jest powiedzmy niższa per punkt, ale masz pewność, że ci klienci przyjadą.
Mhm.
Jeżeli stawiasz ładowarkę DC, to lepiej w dobrych punktach tranzytowych, tam gdzie wiesz, że będziesz mógł na tej marży będziesz mógł wygenerować więcej, ale i koszty postawienia ładowarki są wyższe, ale z drugiej strony masz zapewniony ruch kierowców, którzy przemieszczają się z punktu A do punktu B między miastami.
Mhm. No okej, to teraz znowu ja tak trochę, wiesz, lubię być adwokatem diabła. Stawiam się w buty polskich kierowców, gdzie cały czas czytam na bieżąco ich wypowiedzi na różnego rodzaju grupach. Mówię o kierowcach samochodów elektrycznych, którzy z założenia są bardziej technologiczni i trochę więcej wydają.
Tak.
I co się okazuje? Cały czas przeliczają te koszty ładowania na szybkich ładowarkach względem kosztów tankowania paliw konwencjonalnych. Jak się okazuje, Marudzą, że jest drogo. W związku z tym, już kończę, w związku z tym, czy stawianie szybkich ładowarek jednak jest uzasadnione ekonomicznie? Czy Polacy chcą dużo płacić za to, żeby się szybko naładować?
Ale to nie chodzi o to, czy chcą dużo płacić, czy chcą mało płacić. Ile kosztuje litr benzyny na autostradzie w porównaniu do litra benzyny w mieście?
No.
50-70 groszy więcej?
Mhm.
Musisz zatankować na autostradzie.
Mhm.
Nie masz wyjścia.
Tak. No jeżeli... No.
Tak samo z szybką ładowarką. Nikt nie opiera biznes case'u zakupu auta elektrycznego, przynajmniej mam taką nadzieję, w oparciu o ceny na ładowarkach DC.
Aha. Mhm.
To są ładowarki, z których no powiedzmy nie musisz, ale korzystasz wtedy, kiedy faktycznie potrzebujesz się przemieścić z punktu A do punktu B.
Aha.
Kiedy wybierasz podróż elektrykiem między miastami.
Mhm.
Faktycznie można się zastanawiać czasem, czy ładowanie w hotelu, gdzie powiedzmy jest 2 razy drożej niż z domowego gniazdka, ma sens, ale tak naprawdę to 2 razy drożej oznacza, że w domu też to coś kosztuje, więc musimy odjąć tą cenę.
Mhm.
Parking też powiedzmy coś kosztuje. To wszystko trzeba sobie dokładnie przeliczyć i zobaczyć, że nawet podróż międzymiastowa, potem płatna ładowarka w hotelu ma sens pod kątem kosztów eksploatacji samochodu elektrycznego.
Mhm. Dobra. Ostatnie <laughs> pytanie, kończąc wątek.
Z punktu widzenia kierowcy, bo nie poruszyliśmy. Tak.
Szybkie czy wolne? Z punktu widzenia kierowców było jakiś czas temu, w zeszłym roku chyba było przeprowadzone takie europejskie badanie, z którego wynika, że 84% kierowców samochodów elektrycznych, wiesz gdzie i kiedy ładuje te samochody?
Tak. W domu.
W nocy w domu.
Myśmy przyjęli 90% na potrzeby takich statystyk.
No to blisko, no to <laughs> możecie być ośrodkiem analitycznym.
Bardzo ostrożnie. Bardzo ostrożnie, tak.
Tak, no w związku z tym, jeżeli ładujemy je w domu, no na tych bądź co bądź nieco trochę wolniejszych ładowarkach, no to znowu inwestycje pod kątem szybkich mają sens?
Mają sens, bo to jest zupełnie inna para kaloszy.
Mhm.
To jest dedykowane do zupełnie innych, znaczy do tego samego kierowcy, ale w zupełnie innych sytuacjach. Szybka ładowarka, tam gdzie potrzebujesz się naładować szybko.
Mhm.
Wiesz, no
No dobra, to jeszcze raz, bo to cały czas mnie ciekawi. A gdzie szybciej jest szansa, że zwróci się inwestycja? Czy jeżeli postawię sobie 3 na przykład 11 kW, czy jedną, czy tam 20 kilka, czy jedną szybką? Jak uważasz?
oczywiście szybciej się zwróci inwestycja w ładowarkę AC, która jest dużo tańsza.
Mhm.
Ale mogą być takie miejsca, gdzie DC będzie pracowało bardzo dużo i ten zwrot z inwestycji również będzie bardzo szybki, porównywalny do zwrotu z AC. Czyli powiedzmy, nie chciałbym powiedzieć 2-3 lata, bo w przypadku ładowarki DC to raczej nie ma takiej możliwości, chyba że naprawdę będzie super punkt, super klienci biznesowi, ale myślę, że do 5 lat taka ładowarka jest w stanie się zwrócić.
Mhm. Mhm. Znaczy ja...
Ostatnio nawet analizowaliśmy jeden punkt w Warszawie w dużej galerii handlowej i faktycznie wyszło nam przy pewnych nawet nieoptymistycznych, ale takich wyważonych założeniach, szybka ładowarka jest w stanie się zwrócić w ciągu 5 lat.
Mhm. No generalnie podsumowałbym naszą rozmowę faktem tym, że i na taką, i na taką trzeba mieć plan. Trzeba wiedzieć, jak na niej chcemy jeszcze...
I na taką, i na taką jest miejsce.
Mhm.
Dodatkowo, jeżeli to, co jest istotne z punktu widzenia inwestora, to system, który stoi za ładowarką.
Mhm.
Bo sprzęt jaki jest, każdy widzi. Jeżeli jest dobrego producenta, to dostarcza tą energię Z taką szybkością.
A co daje ten system?
Przede wszystkim daje zarządzanie tą ładowarką, przede wszystkim daje elastyczne taryfy, czyli możesz sobie wybrać, dla których klientów ile co kosztuje, ale możesz wspomóc swój biznes również, czyli galeria handlowa może wpiąć ładowarkę w system lojalnościowy, czyli zachęcić klientów do tego, żeby się ładowali, na przykład w zamian za zakupy.
Mhm.
A jeśli dobrze tym programem lojalnościowym obrócisz, to jeszcze najemca, na przykład sklep, w którym robisz zakupy, zapłaci za twoje ładowanie.
Mhm. No, tak jak powiedziałem, trzeba mieć pomysł.
Trzeba mieć pomysł.
Okej, o pomysłach porozmawiamy sobie następnym razem, bo już trochę na ten temat rozmawiamy. Natomiast myślisz, że ładowarki, stacje ładowania będą w perspektywie kilku lat drożeć czy tanieć? Ha, dobre pytanie.
No patrząc na to, co się dzisiaj dzieje na rynku surowców, to raczej bym powiedział, że drożeć.
Mhm. Jednak.
No wszystko drożeje teraz.
Mhm. Nie, nie, nie.
Co staniało?
Przykładem jest tego, voilà, Toyota, spójrz. Toyota zamierza obniżyć koszty produkcji baterii przynajmniej o ile?
No tak, mówimy...
O 30%.
Renault mówił o 40.
Mhm.
Ale to wiesz, to jest kwestia skali.
Czyli nie wszystko będzie drożeć.
Tutaj, w tym przypadku.
Tak.
Ale zobacz, jak drożeje elektronika dzisiaj.
Mhm.
Po prostu brakuje surowców. Ale ta sytuacja wcale nie musi tak długo trwać. Może to się w końcu odwrócić.
Mhm. Ale jeżeli wróćmy jeszcze na chwilę, na moment do tej Toyoty. Jeżeli zapowiadają tam w jakiejś dłuższej perspektywie obniżenie o 30% kosztów baterii, czy uważasz, że za tym też pójdzie, że te jednak samochody elektryczne będą tańsze?
A taki news znalazłeś, że Toyota obniży koszty baterii.
No pewnie, dostałem taką informację prasową.
No.
No.
Gratuluję.
To nie jest, wiesz, to nie jest fake news, to jest real news, bo w tym programie są tylko real newsy, prawdziwe.
Czyli wreszcie będą samoładujące się elektryki?
<laughs> Ja tego nie wiem, jak do końca sprawdzę, to potwierdzę. A tymczasem...
Zamiast samoładujących się hybryd.
Słucham?
Zamiast samoładujących się hybryd.
Mhm.
To cieszę się, że znalazłeś taki news, bo to jest bardzo dobry, bardzo dobry znak.
To jednak pokazuje, że Toyota
Też lubię elektryki.
też lubi elektryki. Okej, no to o tych elektrykach na pewno z pewnością porozmawiamy także za tydzień. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.